Jak wprowadzić gimnazjalistki w metodykę starszoharcerską? No, jak wprowadzić... Znaczy, ja wiem, jak wprowadzić gimnazjalistki w dobry nastrój. Ewentualnie.
All the time coming down is all I see.
Po raz dziewiąty witamy Was w Po Prostu TV, harcerskiej telewizji Chorągwi Krakowskiej.
Naprawdę to już 9. odcinek?
Tak jest.
9 miesięcy za nami, ale zleciało.
Tak jest.
Słuchajcie, zapraszamy Was od razu, żeby nie tracić czasu, na naszą pierwszą relację, relację z pikniku balonowego, który odbył się gdzie?
Nie tak. Odbył się w Ojcowskim Parku Narodowym. Ja chciałem dodać tylko, że piknik był zorganizowany ze względu na rocznicę 150. wybuchu Powstania Styczniowego i nasz klub balonowy Chorągwi Krakowskiej uczestniczył.
Nie wiedziałem, że mamy klub balonowy w Chorągwi Krakowskiej.
No jednak mamy, wzleciał sobie ich balon ponad ten Ojcowski Park Narodowy i według mnie to jest super, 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 super pomysł na obchody tego typu rocznic i fajną zabawę.
Ale to w ogóle niesamowite wrażenie na nas zrobiło, jaki ten balon w rzeczywistości jest gigantyczny, jak stoisz przy nim, prawda?
Niesamowite. Tak.
Zresztą zobaczcie sami.
Zobaczcie. Tak jest.
There's something missing, this apparition where the light once shined. I know it's hollow, I guess we all know when it's time. With no emotion, a slow explosion with a flash of light. But I won't close my eyes. And we are blinded by it all. And we are waiting for the fated war to fall.
There's no surrender. Our last.
No to teraz Was zaskoczymy, bo w tym odcinku mamy nie jedną, nie trzy, nie cztery, nie pięć relacji, tylko dwie relacje.
Po prostu dwie. Tak, zapraszamy Was do Myślenic, gdzie harcerze, ludzie, mieszkańcy Myślenic próbowali pobić rekord Guinnessa, tworząc największą żywą harcerską lilijkę.
Powiedz, kto nakręcił relację?
Właśnie ja muszę troszkę posłużyć się ściągą, bo na szczęście to nie jest nasza relacja, ale chcemy Wam też pokazać młodego, zdolnego harcerza z Myślenic, który sam stworzył tą relację i nakręcił. My jesteśmy pod wielkim wrażeniem, dlatego ląduje w naszym odcinku. Gratulacje dla Ciebie, Kamilu. Kamil Sorocki jest autorem tego materiału, który zobaczycie.
Nie udało się chyba niestety pobić tego rekordu.
Niestety nie, ale liczy się fan i pomysł. No to jazda.
I see fire, I see rain. Was gonna kick it all the same. Then I saw you. I felt your stare. A matchstick, a water hose.
Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie buty można nosić do munduru?
Ja szczerze powiedziawszy nie ma super problemu.
Albo jak wprowadzić gimnazjalistki w metodykę starszoharcerską.
O, to tak.
Albo czy do munduru można mieć pomalowane paznokcie. Zdaje się, że chyba proporcowy Tomasz ostatnio do nas napisał i chciałby się dowiedzieć, jak tak naprawdę jest i poszukiwał troszeczkę informacji na ten temat.
Tak, a generalnie poszperaliśmy i zajrzeliśmy do nowego portalu zapytaj.zhp.pl, a nasz proporcowy spróbował odpowiedzieć na niektóre naprawdę <laughs> trudne i interesujące pytania. Zobaczcie, co z tego wyszło.
À des kilomètres de toute frontière, j'ai fait un voyage multistellaire à bord du Funky Ship Enterprise dirigé par James Brown et Isaac. J'ai navigué de par l'univers musical, surfant sur une boîte, sur un chanteur animal.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Ja mam taką małą ankietę. Czy można jeść w mundurze?
Donne-moi du style, DJ. Donne-moi du son, donne-moi du style et J'ai le nouveau stuff original.
Można.
Donne-moi du son.
Nawet polecam. Czy prowadzone są jakieś prace nad wzorem długich spodni?
J'ai réalisé que personne n'était rigide. À chaque objet, je lui donnais sa forme, à chaque liberté.
Ja nie wiem, czy oni prowadzą, ale ja prowadzę.
Entre deux, trois nuances de sonorité.
Jak zdobyć sprawność igiełka?
Au commandant de bord, je m'en souviens encore. Donne-moi du son, donne-moi du style, DJ. Donne-moi du son, donne-moi du style et on sait. J'ai le nouveau
No, tak właśnie można to o.
style. Donne-moi du son.
Czy do munduru można mieć pomalowane paznokcie? Challenge accepted. Jak wprowadzić gimnazjalistki w metodykę starszoharcerską? Siema mała, wiesz, co to jest metodyka?
Na zakończenie 9. odcinka Po Prostu TV przygotowaliśmy dla Was kilka newsów. W ogóle dzisiaj mamy dużo rzeczy, bo przygotowaliśmy aż 5 newsów. Pierwszy z nich, mamy ściągawkę tu na dole i będziemy rzucać, bo jest ich aż 5. Pierwszy z nich to chcieliśmy powiedzieć i przypomnieć i poinformować Was o naszym konkursie, który organizujemy na Facebooku z okazji Dnia Myśli Braterskiej. Chodzi o to, żebyście razem ze swoimi drużynami nagrali krótkie, kilkudziesięciosekundowe filmy z życzeniami dla innych skautów, dla innych harcerzy. Szczegóły są na Facebooku. Konkurs trwa do 18 lutego.
Tak jest. Oprócz tego gdzieś tam na Facebooku wyłapaliśmy super inicjatywę, więc chcemy o niej powiedzieć. 22 lutego wszyscy ubieramy się w mundury, robimy sobie zdjęcie i wrzucamy je jako zdjęcie profilowe na fejsie. Pokażmy naszym znajomym ludziom młodym i użytkownikom Facebooka, ile nas jest w Polsce, jak fajnie być harcerzami.
Kolejny news. Hufiec Kraków Nowa Huta, konkretnie zespół kadry kształcącej, organizuje kurs drużynowych pod nazwą Bushido. Brzmi z japońska i z samurajska.
Bushido, ja. Tak, japoński.
Więc pewnie tak tam jest, samurajsko i japońsko.
No, tak.
Nie zapraszamy, bo już zgłoszenia zamknięte.
Nie zapraszamy, ale pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy kursantów.
Za to zapraszamy Was do Oświęcimia. Tam w marcu, 15-17 marca odbędzie się kurs pierwszej pomocy, ale tylko do 10 lutego można się na niego zgłaszać, więc
7 dni wam jeszcze zostało.
pojedźcie sobie do Oświęcimia.
To nie było.
<laughs> Oświęcimia i nauczycie się pierwszej pomocy.
Okej, teraz coś, co ma strasznie długą nazwę i nazywa się 15. Festiwalem Kultury Harcerskiej Ponad Granicami. Odbywa się w terminie 22-24 lutego w Wadowicach. <laughs>
I zapraszamy zgłoszenia do 15 lutego. Wejdźcie sobie na stronę Hufca Wadowice i doczytajcie całą resztę.
Tak jest.
A my co? My pozdrawiamy, zachęcamy do kręcenia fajnych filmików na Dzień Myśli Braterskiej.
To chyba tyle na dzisiaj, prawda? Tak. Bo to fajny konkurs jest zresztą.
No fajnie.
Do zobaczenia za miesiąc w 10.
Cześć.
odcinku Po Prostu TV.
Cześć.